Hej, witajcie! Dziś dowiecie się wszystkiego, czego potrzebujecie, by wygrywać pistoletówki w Valorant. Ja jestem ShwayK, nagrywam treści o najnowszej produkcji Riot Games i jeśli interesuje Was ten temat, to zapraszam do subskrypcji. Bez większego przedłużania jedziemy z filmikiem. Pewnie pytaniem, które dręczy Was najbardziej, jest, co kupować w rundzie pistoletowej. Prawie każdy spotyka się z tym jakże smutnym problemem. Lepszy będzie Ghost, umiejętność, czy może Szeryf. Z tego co wiem, to głosy są podzielone głównie na dwa sektory. Pierwszym z nich jest kupienie Kewa i umiejętności, zostając przy broni zwanej klasikiem. Drugą natomiast kupno Ghosta oraz umiejętności. Jeśli spojrzymy na profesjonalne rozgrywki, to większość osób wybierze tą pierwszą opcję. Dlaczego? Ghost jest po prostu za drogi jak na możliwości, które daje. Nie one-shotuje z każdej odległości z powodu damage follow. To chyba jest jego największa wada. Pozwala jednak na ciche zabicie kogoś z bliskiej odległości. Najlepiej, by nie więcej niż dwie osoby miały go w drużynie. Ta broń świetnie sprawdza się wśród takich postaci jak szturmowiec oraz inicjator. Okej, najtrudniejsze już za nami. Teraz przejdziemy sobie do samego stylu. Najbardziej popieram taktykę grania na przewagi, czyli tak wyciągacie jednego z przeciwników, załatwiacie go, wykorzystując przewagę liczebną i teraz znajdujecie się już w sytuacji 5 na 4. Zależnie od strony, po której jesteście, albo po prostu czekacie na przeciwników, albo też torując sobie drogę umiejętnościami, wchodzicie na jeden z bombsite'ów. Nie zwlekajcie jednak z tym za długo, bo możliwe, że po prostu skończy się wam czas. Szczególnie trzeba na to uważać, jeśli w przeciwnej drużynie widzicie takie postacie jak Sage albo Cypher. Zachowanie broni wbrew pozorom jest dość sprytne. Pamiętajcie, że jeśli przegracie, w następnej rundzie będziecie grać eko, czyli zachowując Ghosta oszczędzicie 500 kredytów. Jeśli jasne jest już, że poniesiecie porażkę, postarajcie się chociaż zadać jak największe straty wrogom. Pamiętajcie, że waszym głównym celem jest zniszczenie ekonomii przeciwnika. Zaplantowanie spajka da wam porządny zastrzyk gotówki w następnej rundzie. Powinno być to jednym z największych priorytetów w pistoletówce. Tak samo w obronie. Nie możecie do tego dopuścić, inaczej zamiast przed pistoletami będziecie się bronić przed wandalami.
Pamiętajcie, że obraca to też trochę strony rozgrywki. Nagle broniący muszą atakować, a atakujący się bronić. Jeżeli w waszej drużynie znajdują się takie postacie jak Cypher lub Sage i tym podobne, to tym bardziej polecam się skupić na właśnie zaplantowaniu Spike'a. Jeśli straciliście element zaskoczenia, raszowanie na pewno nie będzie dobrym pomysłem. Nigdy czegoś takiego nie róbcie. Możecie jednak zostawić tam dwóch swoich towarzyszy, by trochę potuptali. Wy zrotujecie w tym czasie na inny bombsite, a wrogom taki scenariusz nie przejdzie nawet przez myśl, dzięki czemu zyskacie łatwą wygraną. Kiedy bronicie bombsite'ów, to wbrew temu, co się często mówi, nie musicie szybko rotować. Gdy tylko przeciwnicy wchodzą na pewien bombsite, rzućcie na przejście, którym wchodzą, jakiegoś smoke'a i ostrzelajcie je. Jeśli rush składa się z całej drużyny, czyli 5 osób, pozwólcie sojusznikom do was dotrzeć, opóźniając wrogów, jak tylko jest to możliwe. Pamiętajcie, raczej nie wygracie 1 na 5 czy 1 na 3. Za wszelką cenę starajcie się przeżyć. Przy okazji warto zadać trochę obrażeń przeciwnikom i nie dać im zaplantować. Jeśli po prostu zginiecie, zaplantowanie spajka będzie dla przeciwnej drużyny bardzo łatwe, a pamiętajcie, że da im to duży bonus do gotówki w następnej rundzie, co może umożliwić im prostą wygraną. Teraz pogadamy sobie czysto o ekonomii naszej pistoletówki. Na początek dostajecie 800 kredytów. Za większość lub nawet całość powinniście kupić bronię i umiejętności, albo też armor. Zależnie od tego, czy wygramy, czy przegramy, dostajemy więcej lub mniej pieniędzy. Przy porażce jest to 1900 kredytów. Jeśli zwyciężymy, dostajemy natomiast 3000 kredytów. Za killa dostajemy 200 kredytów, a za podłożenie spajka 300 na każdą osobę. Co ciekawe, 300 kredytów otrzymuje też obrońca, który rozbroi spajka. Pamiętajcie, że kupując Ghosta, jeśli zginiecie, tracicie $500 i jakby dajecie je drugiej drużynie. Jeśli natomiast kupicie Kewa i umiejętności, to tracicie tylko 400, a przeciwny team nic nie dostaje. Wniosek z tego taki, że waszym priorytetem jest plantacja spajka. Przy okazji dobrze będzie, jeśli zabijecie kilku przeciwników. Wtedy, nawet jeśli przegracie, to zostaniecie z podobną ilością pieniędzy, co broniący.
Zawsze postępujcie tak, by zdobyć jak najwięcej kredytów. Jak już mówiłem, najważniejsza w Valorancie jest ekonomia. I tym oto akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was do subskrypcji oraz do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Napiszcie także w komentarzach, jaki zestaw wy wolicie, Kewa i Klasika, czy Ghosta i umiejętności. Trzymajcie się, cześć!